Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Kolejny tani przewoźnik znowu lata z i do Modlina. Nowoczesne metody leczenia onkologicznego w wojewódzkim szpitalu w Płocku. Kolejne miliony na mazowieckie drogi. Lotnisko w Modlinie zyskuje na znaczeniu i otwiera się na nowe kierunki w konkurencyjnych cenach. Jeden z największych tanich przewoźników uruchomił tam swoją bazę. Dla pasażerów to świetna wiadomość, bo w rozkładzie pojawią się nowe bezpośrednie trasy.
Pierwsi pasażerowie, którzy przylecieli z norweskiego Bergen, chwalą lot i sprawną obsługę w nowym punkcie na mapie przewoźnika.
Ogólnie bardzo miłe uczucie, w każdym razie szybko minęło. No i fajnie, tak widać, powitanie było miłe i, i lot przyjemny.
Syn dobrze zniósł w miarę podróż, więc jesteśmy zadowoleni.
Węgierski przewoźnik był już obecny w Modlinie na początku działalności portu.
Po trzynastu latach wraca Wizz Air, ale wraca odmieniony. To już nie jest ten sam podmiot. Dzisiaj jest to duży europejski gracz, jeden z największych tanich przewoźników w Europie z dwustoma pięćdziesięcioma samolotami, który zobaczył szansę na rozwój z naszym, na naszym lotnisku.
We see demand in the region, we see demand for our products, our flights.
Widzimy popyt w regionie, widzimy popyt na nasz produkt i nasze loty.
You know, we have a large operation at the Chopin Airport, and this is quite constrained.
Prowadzimy duże działania na lotnisku Chopina, to niesie za sobą pewne ograniczenia, a tutaj mieliśmy miejsce na więcej samolotów.
And uh, here we have home for more aircraft.
Samoloty Airbus A trzysta dwadzieścia jeden neo stanowią już dwie trzecie floty przewoźnika. Co warto podkreślić, zużywają o dwadzieścia procent mniej paliwa i C O dwa i generują o pięćdziesiąt procent mniej hałasu w porównaniu z maszynami poprzedniej generacji Airbusa. Wraz z wejściem nowego przewoźnika kończy się monopol jednej linii w Modlinie.
Ważne, że z portu lotniczego Warszawa-Modlin będzie obsługiwane wiele linii lotniczych, bo Wizz Air jest początkiem, e, można powiedzieć, pozyskiwania nowych przewoźników. Zawsze sytuacja e, oligopolu, można powiedzieć, czyli konkurencji wielu graczy na rynku jest bardzo istotna dla pasażerów.
Rozwój lotniska to impuls dla całej regionalnej gospodarki i nowe miejsca pracy.
Kolejny przewoźnik oznacza większą ilość połączeń, większość też ofertę dla samych pasażerów. Wiemy, że przed nami bardzo ważna inwestycja, rozwój terminala. Inwestycje właśnie w to lotnisko jest bardzo ważne dla rozwoju gospodarczego, ale także jest to punkt strategiczny.
Pasażerowie zyskują jedenaście bezpośrednich połączeń do Hiszpanii, Włoch, Grecji, Norwegii, Bułgarii, Mołdawii, na Maltę oraz Cypr. Ceny przelotów na wybranych kierunkach zaczynają się aktualnie od około dziesięciu euro.
Badanie P E T, czyli pozytonowa tomografia emisyjna, jest już dostępna i refundowana w Centrum Onkologii Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku. Badanie P E T pozwala wykryć nawet niewielkie zmiany nowotworowe. W województwie mazowieckim działa w sumie dziewięć placówek, które w ramach N F Z udzielają takich świadczeń.
To przełom w diagnostyce na północnym Mazowszu. Techniki radioizotopowe dają ogromne możliwości. Nowy sprzęt pozwala lekarzom na wczesne rozpoznanie zmian, określenie stopnia zaawansowania choroby, a także obserwowanie postępów leczenia.
To, co ja reprezentuję i to, co będziemy chcieli rozwijać tutaj w szpitalu w Płocku, jest bardzo wyrafinowana diagnostyka czynnościowa w oparciu o procesy metaboliczne. Te procesy metaboliczne w chorobach onkologicznych są bardzo zróżnicowane.
Dla pacjenta badanie jest szybkie i komfortowe. Skaner łączy technologię P E T z tomografią komputerową, co pozwala wykryć zmiany na bardzo wczesnym etapie.
Badanie wygląda podobnie jak tomografia komputerowa. Przy nowoczesnym skanerze badanie P E T C T z fluorodeoksyglukozą to jest jedynie osiem minut, czyli osiem minut leżenia, urządzenie bardzo podobne do tomografii, a więc nie zamknięte tak jak rezonans, więc tutaj proszę się nie obawiać.
Szpital zakupił również nowoczesny mammograf trzy D z funkcją biopsji. Co kluczowe dla pacjentów, od listopada te wysokospecjalistyczne procedury są w Płocku refundowane.
Dzisiaj będziemy opowiadać o dwóch nowych diagnostykach, które możemy zaoferować, a mianowicie są to badania P E T, które na skali naszego regionu jest, jesteśmy jedynym szpitalem, który taki aparat posiada. Również od pierwszego listopada posiadamy kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Inwestycje są odpowiedzią na rosnące zapotrzebowanie.
Jeżeli spojrzymy na statystyki zachorowalności w naszym rejonie, no to choroby nowotworowe są na pierwszym miejscu. Wyszły na pierwsze miejsce, wyprzedziły choroby układu, choroby układu krążenia. To jest jak gdyby wyzwanie dla naszego szpitala, który leczy naszych pacjentów, ażeby poszerzać diagnostykę.
Budowa i wyposażenie ośrodka to koszt ponad stu trzydziestu ośmiu milionów złotych pochodzących z budżetu Mazowsza. Dzięki temu w jednym miejscu pacjenci mają dostęp do kompleksowego leczenia.
Od trzech lat sukcesywnie rozwijamy tutaj ośrodek onkologiczny, centrum onkologiczne w naszym szpitalu wojewódzkim w Płocku. Zbudowaliśmy centrum radioterapii. Teraz w tym nowym obiekcie są oddziały, jest oddział onkologiczny, oddział radioterapii. Są też najnowocześniejsze pracownie.
Mimo że wykonywanie badań P E T z roku na rok rośnie i w ciągu ostatnich siedmiu lat wzrosło o siedemdziesiąt siedem procent, to nadal w kraju wykonujemy ich nawet trzy-czterokrotnie mniej niż na przykład Francja czy Niemcy. W województwie mazowieckim działa dziewięć placówek wykonujących pozytonową tomografię emisyjną w ramach N F Z w Płocku, Siedlcach, Radomiu, Wieliszewie i pięć w Warszawie. Na takie badanie w województwie mazowieckim czeka się średnio osiemnaście dni. To ponad połowę krócej niż średni czas oczekiwania w skali kraju, który wynosi czterdzieści jeden dni. W ubiegłym roku na Mazowszu wykonano najwięcej w kraju, bo blisko siedemnaście tysięcy badań. W całej Polsce ich liczba wyniosła ponad dziewięćdziesiąt sześć tysięcy.
Kierowcy podróżujący między Przasnyszem a Ciechanowem mogą już korzystać z wyremontowanej trasy. To ponad dwadzieścia kilometrów nowej, bezpiecznej nawierzchni. Sporo dzieje się też na drogach w regionie radomskim. Prace zakończono już w Wierzbicy, a roboty trwają jeszcze w Skaryszewie i planowane są kolejne, między innymi w Orońsku.
Droga sześćset siedemnaście to kluczowe połączenie Przasnysza z Ciechanowem. Efekty jej modernizacji odczują nie tylko kierowcy.
Przede wszystkim poprawiła się jakość poruszania samochodów oraz pieszych, bo w ramach tej, tego remontu, który wykonaliśmy na dwudziestu jeden kilometrach za łączną kwotę ponad szesnastu milionów, zostały wyremontowana nawierzchnia, zostały wyremontowane na części chodniki, ciągi piesze.
Inwestycje sfinansował samorząd województwa.
To było zadanie dwuletnie. W ubiegłym roku e, e, zrobiliśmy e, blisko dziesięć kilometrów i e, blisko dwanaście kilometrów w tym roku.
Jeśli chodzi o ten remont, jesteśmy niesamowicie zadowoleni, bo droga jest wykonania, wykonana zawodowo, bezpiecznie, także nic tylko korzystać.
To kolejna zmodernizowana trasa w regionie. Przez ostatnie ćwierć wieku stan dróg na Mazowszu uległ diametralnej zmianie.
Kiedy dwadzieścia sześć lat temu powstawało województwo, no stan tych dróg był, powiedzmy sobie szczerze, no kilkanaście procent było w przyzwoitym stanie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że zostało nam jeszcze piętnaście procent do modernizacji, do wyremontowania.
Z innego zmodernizowanego, bezpiecznego odcinka drogi korzysta także gmina Wierzbica w powiecie radomskim. Tam wyremontowano dwukilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej numer siedemset czterdzieści cztery.
Wystarczy wjechać do Wierzbicy, tam gdzie przebiegają drogi wojewódzkie, widać już porządny standard dróg wojewódzkich, łącznie z chodnikami, tak żeby ułatwić mieszkańcom również funkcjonowanie.
Współpraca z zarządem województwa mazowieckiego układa się bardzo dobrze. Mamy mnóstwo zadań, mnóstwo in, inicjatyw, które chcielibyśmy zrealizować.
Samorząd województwa mazowieckiego przekazał e, ogromne środki na zadania remontowe i inwestycyjne w tym roku. E, na tych drogach w gminie Wierzbica wykonywaliśmy trzy zadania.
W sąsiedniej gminie Skaryszew remontowany jest natomiast odcinek drogi wojewódzkiej numer siedemset trzydzieści trzy pomiędzy Kobylanami a Odechowem, a w Orońsku ruszają prace projektowe dotyczące przebudowy skrzyżowania drogi wojewódzkiej siedemset trzydzieści pięć z drogami powiatowymi.
Tam ma być też e, zaprojektowana sygnalizacja świetlna, różnego rodzaju elementy, które będą służyły bezpieczeństwu. I to jest oczywiście e, pierwszy etap e, do zrealizowania.
No, dziś mamy kolejny przykład doskonałej współpracy pomiędzy gminą Orońsko a samorządem województwa mazowieckiego.
Bardzo cieszymy się, że już jesteśmy tutaj przy podpisywaniu umowy.
Region radomski znacząco poprawił jakość infrastruktury drogowej w tym roku. Wyremontowano lub przebudowano łącznie dwadzieścia trzy drogi o łącznej długości czterdziestu trzech kilometrów i wartości niemal siedemdziesięciu sześciu milionów złotych.
Za nami wielkie święto mieszkańców obszarów wiejskich. Samorząd województwa mazowieckiego wręczył nagrody producentom serów zagrodowych oraz gminom za najlepsze inicjatywy zgłoszone do konkursu sołectwa i Centra Integracji Razem dla lokalnej społeczności.
Obszary wiejskie stanowią ponad dziewięćdziesiąt trzy procent powierzchni Mazowsza. Są one motorem napędowym regionu i promują tradycje lokalne i integrują mieszkańców.
Mamy dużo programów, które skierowane są do obszarów wiejskich po to, żeby jakby lepiej się rozwijała tam infrastruktura, ale też nie zapominamy o tym, żeby chwalić się tym, co zostało już zrobione. Chcemy, żeby z jednej strony e, mieszkańcy mogli cieszyć się z tego, co już zrobiono, ale z drugiej strony też mogli pochwalić się, jak pięknie u nich e, się zrobiło dzięki temu, że razem z gminami e, udało nam się wesprzeć, samorząd województwa wspierał takie inicjatywy i dlatego warto pokazywać tych, którzy są najlepsi.
Podczas gali zostały wręczone nagrody i wyróżnienia dla najlepszych producentów serów zagrodowych w kategoriach sery świeże, dojrzewające pleśniowe oraz kwasowe.
Jestem początkującym serowarem, a pasja zaczęła się od tego, że kupiłam mężowi wspaniały prezent na urodziny. Wyjazd dla dwojga i taki kurs serowarski. No, przy czym mój mąż nie złapał bakcyla, a ja złapałam, więc ja jakby produkuję te sery, a mąż je zjada, taki jest podział. To jest ser podpuszczkowy, świeży, delikatnie ukwaszany i jest on później posypywany solą z popiołem drzewnym. I wydaje mi się, że to czyni go takim wyjątkowym.
Drugim konkursem rozstrzygniętym podczas gali był konkurs Sołectwa i Centra Integracji Razem dla lokalnej społeczności. Jego celem było nagrodzenie najlepszych projektów zrealizowanych w ramach programu wsparcia Mazowsze dla sołectw i Mazowsze dla lokalnych centrów integracyjnych.
Każda forma wsparcia dla sołectw, w ogóle dla gmin wiejskich jest bardzo ważna. Program Mazowiecki Instrument Wspierania Sołectw jest bardzo dobrym programem według mojej oceny. Przede wszystkim jest to motywujące dla samych sołectw. Jest taka wewnętrzna rywalizacja. Sołectwa przeznaczają odpowiednią kwotę w funduszu sołeckim, tak by móc wziąć udział właśnie w naborach tu z samorządu wojewódzkiego.
Gminy otrzymały nagrody za projekty aktywizujące i integrujące lokalne społeczności. Łącznie przyznano trzynaście nagród i czternaście wyróżnień.
Mieszkańcy Białobrzegów w gminie Chodcza mogą korzystać z nowo wybudowanego, wielofunkcyjnego boiska. Inwestycja została zrealizowana dzięki środkom z programu Mazowsze dla Sportu.
Dzisiaj rzeczywiście taka robocza wizyta w gminie Chodcza. Mam okazję zobaczyć inwestycje, które były zrealizowane w ramach instrumentów wsparcia, którymi dysponuje samorząd województwa mazowieckiego, a które są skierowane jako pomoc dla naszych partnerów gmin.
W Białobrzegach powstało ogólnodostępne, wielofunkcyjne boisko do gry w koszykówkę, siatkówkę, piłkę ręczną czy badmintona. Przedsięwzięcie pochłonęło blisko trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych, z czego trzy czwarte to dofinansowanie z budżetu województwa w ramach programu Mazowsze dla Sportu.
Zyskujemy nowy, wspaniały obiekt dla młodzieży. Zresztą młodzież na tym stadionie widać i nie tylko młodzież, bo widzimy i starsze osoby. Przecież to ma służyć ludziom. W Chodczy no nie robimy tylko robić po to, tylko robimy to, co oczekują mieszkańcy. A właśnie mieszkańcy oczekiwali takiego obiektu.
Dzięki wsparciu samorządu Mazowsza w gminie Chodcza dofinansowane zostały także takie inwestycje jak przebudowa drogi w Białobrzegach oraz Chodczy Józefów, utworzenie centrum rekreacyjno-kulturalnego czy zagospodarowanie terenu w miejscowościach Baranów oraz Jarantowskie Pole.
Też się pochwalę, my otrzymaliśmy dofinansowanie na dwa boiska, jedno w trakcie realizacji, drugie będzie realizowane w przyszłym roku. Jest bardzo istotne, bo z własnych środków nie bylibyśmy w stanie takich inwestycji ponosić, a muszą mieć wszyscy świadomość, że to nie są tanie inwestycje. I
Boisko w Białobrzegach jest otwarte dla wszystkich chętnych.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Do zobaczenia za tydzień.